Sam.
Wróciłeś. To musiała być ciężka podróż, zwłaszcza w pojedynkę. Ale w końcu cały zespół jest w komplecie.
Cały? A Die Hartman?
Ostatnio zbyt często podróżowała między plażami. Chiralium skaziło jej komórki. Ma jakby jetlag na poziomie cząsteczkowym. Zachwiało to homeostazą całego organizmu. Nie martw się, nic jej nie będzie, ale musi odpocząć.
Gdzie jest dyrektor?
Leży w innym pomieszczeniu. Bridgesi znaleźli go na zewnątrz oddziału izolacyjnego. Podobnie jak ciebie po powrocie z plaży Cliffa. Nawet po dekontaminacji jej stan przez długi czas się nie poprawiał.
Sam jesteś.
Głodna?
Dzięki. Czyżbyś mnie potrzebował? Ciekawe. I jak? Czas ucieka, prawda? Sam już jest. Wielki dostawca. Jedyny znający drogę na plażę Amelie.
Jesteś zbyt osłabiona. To byłoby dla was za dużo.
Kiedy sam szukałem plaży Amelie, zdałem sobie sprawę z czegoś niezwykłego. Gdyby przyrównać plażę do wieloświata, jej plaża istniałaby na wyższym poziomie niż nasze. Mogę odwiedzać plaże innych, ale na jej plażę nie mam wstępu. Jest niewidzialna, niedostępna. Pewnie nawet dla Fragile.
Spróbujcie sobie wyobrazić układ krążenia. Nasze plaże to pojedyncze naczynia, a plaża Amelie to serce, które zasila całą resztę. Naczynia są zależne od głównego układu, którym rządzi serce. Nadaje mu kierunek. Dyktuje rytm. Dyktuje wszystko. Kontroluje całość. Nie widzicie? To ona ma tu władzę. Ty prawdopodobnie możesz popłynąć pod prąd i tam dotrzeć. Ale gdy tam będziesz, staniesz się zależny od jej woli. Jeżeli zechce cię zatrzymać, zrobi to.
Fragile i Die Hardman uciekli z tej plaży, prawda?
Myślę, że w moim przypadku było jak w twoim. Nie uciekłam na własne życzenie. Zostałam wyrzucona, poddana repatriacji przez nią.
Wyrzucona? Czemu?
To tylko teoria, ale zależy jej, żebyś do niej poszedł. Tego właśnie chcę, prawda?
Taki ma kaprys. Chce zniszczyć świat ze mną u boku. Czyli w skrócie, jeśli chcę zapobiec wdarciu i powrócić cały, muszę iść na jej plażę i ją powstrzymać. Zgadza się?
Dokładnie. Jakby to nie brzmiało, mamy tylko ciebie. Chociaż szczerze, bardzo wątpię, czy coś wskórasz.
Jeżeli nie zdołasz jej przekonać, musisz ją zabić. Jeśli to zrobisz,
Ocalisz świat, ale sam zostaniesz poza nim. Na zawsze.
Mam dla ciebie zlecenie. Dasz radę dostarczyć mnie na plażę?
Pogadam z nią. Może posłucha. Chociaż i tak co najwyżej opóźnimy nieuniknione. Ale jeśli ugramy przez to czas, żeby zbudować coś nowego, lepszego, nawet na chwilę. Znam kobietę, która dobrze wykorzystała taką szansę. Nic nie trwa wiecznie, nawet świat. Ale musimy o niego walczyć do końca, racja? Łatać dziury, zmieniać części i tak dalej. Żebyśmy czuli, że było warto, że żyliśmy.
Myślałam, że nie lubisz się zbytnio starać.
Tak było, bo ledwo radziłem sobie ze sobą. Kiedy spotkaliśmy się w jaskini, starałem się tylko dożyć kolejnego poranka. Miałem w dupie Amerykę i przyszłość. Żyłem kłamstwami, wyrzutami sumienia. Byłem wrakiem. Ale gdzieś po drodze zacząłem się zmieniać. Poznałem ludzi, którzy przekonali mnie, że nie jest tak źle. Wierzyli w lepsze jutro i we mnie. Dzięki nim wytrwałem i otworzyłem się na nadzieję. Muszę się postarać, choćby dla nich.
Nawet gdybyś miał nie wrócić?
Jak nic nie zrobię, to i tak umrę, nie? Zajmij się, Lu.
Dobrze.
Nie znalazłem poronnej na wschód od portowego. Ma mieć spokój. Rozumiesz?
Dobrze. Jestem pewien, że szybko powróci do zdrowia.
Okej, skup się. Musimy znaleźć Amelie. Szukaj jej sam. Dotknij. Wiem, że ją kochasz. Kochasz ją!
Jest!
Sam? Tu jesteś. Chcesz do domu? To chodźmy. Już dobrze. Znam drogę.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Ostatnie wdarcie już się zaczęło.
Amelie?
Spóźniłeś się. Co się stało?
Twój głos.
Nadal nie wiesz, kim jestem, prawda?
Kim jesteś?
Sam. Wiedziałam, że wrócisz. Sam, posłuchaj, posłuchaj. Kocham cię, Sam. Będę na ciebie czekać na plaży. Czekałam na ciebie. Właśnie tu, od dawna. Miałeś mnie powstrzymać. Przerwać to wszystko.
Bridget?
Tak. To ja sam.
Gdzie Amelie?
Tam, gdzie zawsze. Nigdzie. Moja córka Samantha America Strand nie istnieje.
Amelie nie istnieje?
Nie w twoim świecie. Przykro mi, Sam. Tak długo musiałam nosić maskę. Amelie i Bridget właściwie są częścią mnie.
Co to ma znaczyć?
Słuchaj, daj mi powiedzieć. Mam tak mało czasu. Słuchaj. Nic nie mów.